Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie herbatę ze sklepu five o'clock pod nazwą japońska sakura. Ja tą herbatę otrzymałem za tak zwane flesze. To było bodajże chyba dwieście siedemdziesiąt siedem fleszy. Kosztuje ona czterdzieści trzy złote za sto gram. O co chodzi z fleszami? Z fleszami chodzi o to, że po prostu kupując herbatę five o'clock, mamy taką kartę. Na tej karcie zapisywane są nasze, prawda, herbaty. Na przykład za daną herbatę, powiedzmy kosztującą, po, przypuśćmy trzydzieści złotych, dostajemy dwanaście fleszy, tak? Czyli taki jakby punktów. I sobie zbieramy te punkty i za te punkty otrzymujemy herbatę. Tak to tutaj wygląda. Zatem za te flesze otrzymałem herbatę, która kosztowała czterdzieści trzy złote normalnie. Jest to herbata y, japońska y, sakura. Takie pudełko standardowe, rzecz jasna. Tą herbatę przygotowujemy standardowo w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu stopniach Celsjusza, prawda? Tak tutaj to rzecz jasna wygląda, ponieważ jest to herbata zielona. Teraz przejdźmy do zapachu tej herbaty, a następnie ja już, gdy się będzie parzyła, omówię, jak wszystko tutaj wygląda, tak? Zatem sprawdzamy zapach herbaty. Lejemy niewielką ilość wody, rzecz jasna. O. I wlejemy sobie tutaj do tej czarki japońskiej i sprawdzamy zapach. Zapach ewidentnie marcepanowy, z tym, że jest jedna ważna sprawa, mianowicie tutaj, jeżeli chodzi właśnie o kwestię marcepanu, to na, w tym, w artykule na five o'clock przeczytamy i możemy przeczytać, że jest tutaj to mieszanka róży i wiśni bodajże, olejków. Oni używają, słuchajcie, olejków naturalnych i tutaj jest to herbata, jeżeli o to chodzi, herbata dobrej jakości. Jest to herbata premium, jak oni sami to opisali. Jest to herbata premium, a co to oznacza? Oznacza to tyle, że jest to herbata zbierana na wiosnę z małych pączków, znaczy z małych liści i częściowo one są rozwinięte, te liście, tak?
Jest to tak zwany zbiór, tutaj posłużę się notatką z tego, z tej książki, prawda, czyli czajnikowe kropka p l Dobra Herbata, Rafała Przybyloka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest to herbata z tak zwanego zbioru Sincia, czyli właśnie wiosennego, który tradycyjnie rozpoczyna się osiemdziesiątego ósmego dnia po przedzieleniu zimowym i kończy się z końcem maja. I teraz jeżeli chodzi w ogóle o herbaty japońskie, czyli właśnie o te sencze. Sencze powstało w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku. Stworzył je niejako, można tak to określić, kupiec Soen Nagatami. I on właśnie stworzył tą herbatę na, słuchajcie, terenie pre-, dzisiejszej prefektury w Kyoto, niedaleko miejscowości Uji. I tam też właśnie to zostało przezeń stworzone. Polega to na tym, że fermentacja ulega zatrzymaniu wskutek sparzenia liści parą wodną. W przeciwieństwie do Chin, gdzie liście są, gdzie ta fermentacja przerwana jest za pomocą, prawda, ogromnych woków. Tutaj mamy parę wodną, więc w związku z tym herbata y, utrzymuje tą y, taką świeżość, prawda, liścia. Przy czym jeszcze dowiedziałem się, że herbaty japońskie są tutaj y, dodatkowo y, nawożone za pomocą ryb i w ogóle ogólnie one mają taki y, właśnie charakterystyczny smak y, glonów, prawda, y, morza. Generalnie można w nich wyczuć morze, tak? Y, to jest właśnie charakterystyczne przerwanie za pomocą pary wodnej. Y, także to możemy powiedzieć o senczy. Jeszcze dodatkowo y, herbatę się suszy oczywiście i zwija wzdłuż w charakterystyczne podłużne igły. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o senczę. Zatem tutaj żegnamy tą książkę, prawda, ona już nam na razie do niczego nie będzie potrzebna. Przejdźmy teraz do dalszej kwestii. Mianowicie mamy kwestię płatków róż, ponieważ jest tutaj dodatek płatków róż, to jest dość istotne. I te płatki róż, słuchajcie, one y, działają w ten sposób, że jeżeli tutaj mamy olejek z tych płatków, y, to y, między innymi unieszkodliwiają paciorkowca ropnego, zapalenie gardła, migdałków czy też ucha środkowego. Pomagają również w regeneracji uszkodzenia górnych dróg oddechowych, prawda? Również też upłynniają wydzielinę w oskrzelach i w gardle, a także wraz z kwiatem lipy pomagają w przeziębieniach i grypie. I tutaj mamy to opisane na stronach medme kropka p l. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie o senczę premium, tutaj yy, o tych liściach, prawda, że jest to częściowo rozwiniętych liści, to możemy zajrzeć na stronę Co za herbata. Także tak to, słuchajcie, tutaj sytuacja wygląda. Teraz Sobie przedstawimy wygląd liścia, jak ten liść wygląda, herbaty właśnie japońskiej. Zatem przejdźmy do wyglądu liścia. Żeby nie marnować herbatki, ją sobie wypiję. I wygląd liścia. Liście wyglądają w ten sposób. Zatem widzimy tutaj płatki róż ewidentnie. To mi się bardzo podoba. Yy, nawet widzimy, zobaczmy tutaj, o, jest prawie cała różyczka taka nierozwinięta. Bardzo ładna różyczka, bardzo fajna, bardzo mi się to podoba. I to jest duży plus, jeżeli chodzi o to, że właśnie są do, do, dodatek jest taki, bym powiedział tutaj, no, yy, taki prawdziwy, że nie tylko mamy jakieś olejki eteryczne czy inne, tylko mamy rzeczywiście faktyczne, faktyczne właśnie dodatki płatków róż. To jest naprawdę olbrzymim plusem, uważam. Dobrze, teraz przejdźmy do kwestii zapachu liści również, bo też trzeba by było sprawdzić. Liście mają zapach, bym powiedział, właśnie taki marcepanowy. Ja lubię zapach marcepanu, ale też bez przesady. Lubię, jeżeli jest zapach danej, danego, danej rzeczy, tak, marcepanu, cytryny, pomarańczy, nie wiem, czegokolwiek, ale tak jakby w tle. Tak jakby delikatny zapach. Tutaj jest zbyt mocny, uważam. Ale zobaczymy jeszcze w herbacie. Przejdźmy teraz dalej. Zalejmy sobie herbatę, znaczy tą yy, filiżankę, tak? Ja wolę filiżankę w tym momencie, dlatego żeby to było ładnie, ładnie wyglądało. Nie mam jakiejś takiej ładnej czarki. Chciałbym, żeby to po prostu fajnie wyglądało ładnie w filiżaneczce. Filiżanka jest angielska, że tak powiem, kupiona w hełmie. Chyba już wszystko. Teraz jak wyglądają liście tutaj właśnie rozwinięte, prawda? Liście rozwinięte, słuchajcie, wyglądają w ten oto sposób. To jest rozwinięty liść japońskiej herbaty Sencha Premium z dodatkiem płatków róż. Dobrze, już widzieliśmy. Teraz jeszcze przejdźmy do widoku, prawda, samej herbaty. Jak ona wygląda? Dosyć taka ciemnawa, bym powiedział. Kolor taki mętnawy trochę. Nie, nie jest przeźroczysty. Taki żółto-mętnawy bym go określił w ten sposób. Jak rozmawiałem tutaj z ludźmi właśnie z five o'clock, to oni powiedzieli, że jakość tej herbaty jest... Yy, jeden powiedział, że jest bardzo dobra, jedna pani, a drugi pan, który widać było, że się zna na herbacie, słuchajcie, powiedział, że jakość tej herbaty jest yy, przyzwoita. To znaczy, ona nie jest jakaś super, Nie wiadomo jak, natomiast jest to taka przyzwoita herbata. Jest to dobra herbata, tak? Dobrze, zatem przejdźmy teraz do próbowania tej herbaty, jak ona smakuje. Ja powiem Wam szczerze, że ja próbowałem ją już raz i dlatego Wam to mówię, ponieważ chciałbym również tutaj coś powiedzieć na koniec. Zatem próbujemy. Powiem tak, z tyłu czuć, że jest to herbata japońska, w sensie w tylnych tam partiach, tak? Gardła, nie wiem, kubków smakowych, o tak by to było, trzeba byłoby określić. Natomiast jest to mocno przykryte właśnie przez marcepan. W związku z czym do czego ta herbata się nadaje? Przede wszystkim ona się nadaje bardzo dobrze do jakiejś ciemnej czekolady na pewno. Nadaje się dobrze pod sernik, pod jakieś właśnie takie czekoladowe słodycze różnego rodzaju, pod jakieś orzeszki, prawda, w czekoladzie oczywiście. Wydaje mi się, że pod orzechy brazylijskie całkiem nieźle nawet bez czekolady. Pod wszelkiego rodzaju jakieś bakalie. Tutaj można sobie wziąć morele, prawda, figi, no wszystko właściwie. Chyba najlepiej pod figi. Suszone bądź też no, naturalne. Pod to się najlepiej nadaje. Natomiast powiem tak, że ja tą herbatę próbowałem dwukrotnie i ta herbata nie wytraciła właśnie tego marcepanowego smaku. Pod raz drugi zalałem. Dlaczego? Dlatego uważam, że ona, słuchajcie, jest na pewno niezłą herbatą, bo to jest wy, wyczuwalne, że to nie jest jakaś sztuczność, prawda, i tak dalej. Natomiast no, jest to za bardzo przykryte tym marcepanem. Uważam, że lepiej by było, żeby ten marcepan był z tyłu właśnie, ledwo wyczuwalny, bo to jest sztuka, żeby zrobić dobrą herbatę na poziomie tutaj, słuchajcie, na poziomie, że tak to określę, właśnie aromatyzowanym, tak? Oczywiście możemy tutaj wlać jakąś dużą ilość, prawda, no nie wiem, jakichś olejków, tak, typu cytrynowe, prawda, inne, i żeby to, jak to się mówi potocznie, waliło tym. A możemy tutaj dodać tego niewiele, tak, żeby to było wyczuwalne, ale tak wyczuwalne, żeby to było ledwo wyczuwalne. To jest najlepszy sposób herbaty.
Ja wam powiem taką rzecz. Dla mnie na przykład najlepszy alkohol, przykładowo, tak? To jest taki alkohol, który jest... Mm, nie wyczuwasz, że to jest alkohol, ale za to jak wstaniesz, to już nie wstaniesz. Tak samo najlepsza herbata to jest taka, że nie wyczuwasz, że to jest herbata. Znaczy w sensie, przepraszam, nie wyczuwasz tych tutaj właśnie, yy, czujesz te dodatki, ale ledwo co. Że ona pozwala ci się skupić. Pozwala ci na badanie całego bukietu tej herbaty. Tutaj ten bukiet jest przykryty tą właśnie ten piękny bukiet, te piękne kwiaty róż są przykryte przez marcepan. Dlatego ja bym tej herbacie dał mniej więcej ocenę, powiedzmy, i to wyciągniętą dość mocno, cztery na powiedzmy sześć możliwych punktów. To jest dobra herbata, przyzwoita, ale polecałbym ją ludziom, którzy powiedzmy lubią specyficzne smaki. Nie wszystkim, na pewno nie. Ja ją oczywiście wypiję, natomiast zdecydowanie wolałbym herbaty, słuchajcie, właśnie bez jakichś dodatków, czyste, prawda, i tak dalej. No, powiem szczerze, że raczej taką aromatyczną herbatę, no to już tutaj byłby lepszy Earl Grey, prawda, tego typu rzeczy, które, no już ta, ta sztuka jest dość mocno rozwinięta. Tutaj widać, że nie było tej ręki mistrza, tak bym to określił. Także szczęść Boże z Panem Bogiem i pamiętajcie, że Marcin Wiśniarski, dobra herbata. Z Bogiem. No ale przynajmniej gardziołko będziemy mieli zdrowe. Z Panem Bogiem, szczęść Boże. A jeszcze jedno. Herbata zielona akurat oziębia organizm. Także pamiętajcie, że lepiej w, w zimę pić herbatę czarną niż zieloną. No ale robiłem wa-, dla Was, prawda, filmik. Także i lubię herbaty zielone. Yy, także tutaj chciałem dla Was filmik zrobić, żebyście mieli yy, porządny filmik na temat zielonej herbaty yy, japońskiej. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.